Hmm. Kolejny piękny dzień ferii. Ach, jeszcze za niedługo się kończą ferie. No jeszcze muszę, muszę przetrwać jeszcze. Będę musiała przetrwać cały kolejny semestr, nie? A więc, no dobra, żyjmy tym, co jest teraz. Jest dobrze. Lektury nie przeczytałam. Jezus, muszę przeczytać lekturę, dobra. Hmm, teraz nie myślmy nad tym, ubierzmy się. Hmm. To miałam wczoraj, to miałam przedwczoraj, ale dzisiaj założę to. Hmm, dobra, pójdę na śniadanie. Hmm. Hmm, dobra, już wstaję. Nie chcę mi się już spać. Ej, chwila, która jest godzina? Boże, już dziewiąta! Śniadanie! Córcia, przepraszam, zapomniałam śniadania. Zaspałam. Dobrze, mamuś, nie przeszkadza mi to. Dobrze, ważne, że się wyspałaś. Ja już, ja już siadam przy stole, a możesz przygotować śniadanie. Dobrze, dobrze, yy, przepraszam najmocniej. Hmm, ciekawe, co dzisiaj będzie na śniadanie. Już idę, już idę. Proszę, sałateczka dla ciebie. Postawię tutaj z boku ci. Już niosę napój dla ciebie. Proszę. Okej, już wszystko przygotowałam. Yy, zażyjemy? Oczywiście. Hmm. A, dobra, najadłaś się? Najadłaś się? Oczywiście, że tak. Pyszne była te śniadania. Będziesz robiła więcej e, kiedyś takich? Oczywiście, mogę nawet codziennie robić, jeśli chcesz. Oczywiście, dziękuję. Odrobiłaś pracę domową? Odrobiłaś tą semestr, semestr? Ale jaką pracę domową? Przecież była zadana z polskiego. A, oddałaś tą lekturę, bo będę musiała zapłacić sto złotych, jeśli nie oddałaś. Mam nadzieję, że oddałaś. Eee, zapomniałam. Co? Dobra, dobra, już zapłacę te sto złotych, ale dzisiaj nie dostaniesz w tym miesiącu znasiennika, okej? No dobra. Mówisz mi się, że jak na przykład będę musiała zapomnieć oddać książki, to już nie dostaniesz niczego. No dobra, no to ja już idę. Pa. Dziękuję za pyszne śniadanie. Hmm. Smakowało jej. No to super. No dobra, już czytam tą lekturę. Ja mi się jej nie chce czytać, no dobra. Usiądę sobie w moim łóżeczku i będę ją czytała. Ła, spadłam. Może lepiej usiądę na, na, na podłodze. Będzie lepiej.
No dobra, w końcu przeczytałam ją. Mogę iść sam. Dobra. Odkładamy ją na miejsce. Bo mi się nie chce wracać. Mi się nie chce wracać do tej głupiej szkoły. To, to już za tydzień. Ach. Ale jeszcze Sylwester będzie. Nie. I fajerwerki. Lubię fajerwerki w sumie. Nie wiem, czemu moja mama nie lubi fajerwerek. I mówi, że one są jakieś szkodliwe. Ale w sumie chyba dla zwierząt są szkodliwe. W sumie to prawda. Pójdę do mamy. Cześć, mamo. Ja chciałam się tylko ciebie zapytać, dlaczego, pyta- dlaczego fajerwerki są szkodliwe? No bo wie, wiesz, no dużo, dużo zwierząt boi się fajerwerek. No i bardzo, bardzo się tego boją i chowają się pod szkoły. Niektóre nawet uciekają. No i lepiej na tego nie strzelać, więc jestem przeciw strzelaniu na Sylwestra fajerwerkom. Rozumiem, rozumiem, że na przykład ktoś nie ma zwierząt i kogoś to nie obchodzi, że na przykład jakieś zwierzę ucieknie, bo to nie jego problem, no ale jeśli to by jego był pies i na przykład to był jego kochany pies, który był z nim na przykład od samego początku, wiesz, na przykład prowadził do tego domu, no i tak naprawdę, no wiesz, jak to wygląda. No, że on się boi, no później on by tak samo zareagował i tak każdy, każdy pewnie. Chyba że ktoś jest naprawdę wrednym i nienawidzi zwierząt, no to wtedy inaczej by zareagował. Aha, dziękuję, mamusiu. E, już przeczytałam lekturę w ogóle. No to super. Chcesz coś porobić? Nie wiem, coś pograć albo nie wiem. Właśnie nie wiem, mama. Powiedz mi jeszcze coś, bo na razie nie chcę się grać. Nie, może na przykład się pobawić z oczu naszym tygryskiem. O, dobry pomysł. Dzięki, mamo. Ach, te dzieci, dzieci. Cześć, Oczo. Cześć. Chcesz iść do mojego pokoju, tam usiąść sobie na moim łóżku? Ach, ten oczo. Ciucia, ciucia, ciucia. Zobacz, co przyszło. To jest mój nowy telewizor. No, a to w sumie tak nie do końca, bo jednak posądziłam, że przepraszam cię, Amanda, ale po prostu on będzie, ten telewizor będzie w salonie. No dobrze, nie szkodzi. Idziemy oglądać film. Tylko najpierw muszę zadzwonić po specjalistę, który nam zamontuje ten telewizor, bo się nie znam za bardzo. Dobrze, mama, chodź. Mm, dobra, oczywiście teraz cicho.
Dzień, dzień dobry. W czym mogę służyć? Dzień dobry. Ja bym chciała poprosić na ulicę Krasnoludkową o założ-, Krasnoludkową dom jedenasty o założenie telewizora. Dobrze, już się robi. Poproszę, bo to będzie kwota, od razu pani powiem, dwieście pięćdziesiąt złotych. To trochę dużo za zakładzenie tele-, telewizorka, no ale niech będzie. Dobrze, do widzenia, do widzenia. No, Amanda, weź podnieś tą kanapę, pani tam leży. No dobra, ona jest jakaś zepsuta, się cały czas przewala. To trzeba będzie nową kupić. No chyba tak. Ding dong. No chyba przyszedł, dobra, idę. O, dzień dobry, dzień dobry, zapraszam. O, dzień dobry. Czy to jest ten telewizor, który trzeba założyć? Y, tak, tak, tak. Chodź do kanapy. Chodź, Amanda, usiądź sobie. Dobrze. Y, dobrze, za możemy założyć ten telewizor już mogę? Y, jasne, może pan zaczynać. Dobrze, to ja już się zaczynam do roboty. Y, to ostatni kabelek. Dobrze, proszę, już zamontowany. No dobrze, dziękujemy, już płacę. Amanda, poczekaj chwilę, idę do pokoju. E, dobrze, proszę, to jest dwieście pięćdziesiąt y, petcoinów. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Dobrze, dziękuję, do widzenia. Dobrze, Amanda, no i co, teraz oglądamy jakiś film? No nie wiem. E, z, mm, bierzemy, bierzemy go? Ale kogo? Zapomniałam, jak nasz pies ma na imię. To jest tygrys. I po pierwsze, i po pierwsze to jest tygrys, a po drugie ma na imię Oczo. Wiem, że jest z nami dopiero drugi dzień, ale nie można tak zapominać bezpośrednio naszego imienia tygryska. No wiem, no wiem. Dobra, cho-, idę po twoje łóżko, on będzie siedział w twoim łóżku. Oczo, idź tam. Mm. <laughs> Cześć, Oczo. Jak tam? Dobrze? Telefon tu leży. Mama, telefon tu leży. No to weź gdzieś go połóż na łóżku, a nie. No okej. Dobra, biorę to. Dobra, chodź tu, Oczo. Ech. Dobra, siadaj sobie i będziemy oglądać film. Dobra, siadaj. Dobra. <laughs> Ale śmieszne.
Podoba ci się oczy? Znowu. Chciałam się położyć, ale coś mi nie wyszło. No dobra. Dobra, oglądamy. <laughs> Dobra, no już chyba będę szła spać. Pójdę umyć zęby. Okej, ja też pójdę umyć zęby i umyjemy się i pójdziemy spać. Okej. Okay. E, e, Oczo, idziesz już? To chodź, idziemy cię zaprowadzić. Chodź, chodź spać. Mama Oczo już usnął od razu. No to dobrze. Widzisz, zmęczył się. Będziemy też oglądać telewizję. <laughs> No, dobra, chodź, idę zanieść swoje łóżko. Dobra, chodź, idziemy tam, umyć, umyć się i idziemy umyć zęby. Dobra, ja już umyłam zęby. Umyłaś się? Tak, umyłam się. Dobrze, ja też już. Dobra, to ja idę spać. Do, dobranoc. Co to za dziwne dźwięki? Zapomniałam zdjąć naszyjnika, ale już nie będę go zdejmować. Oczo sobie słodko śpi. Mama też śpi. To co to mogło być? Przy drzwiach nikogo nie ma. No nie wiem. Usiądę na chwilę na kanapie. Muszę coś pooglądać, żeby się uspokoić. Ach, Jezus, co ja robię? Czemu ja w ogóle oglądam telewizję o tej godzinie? O, co tam się dzieje, że tam tak głośno? Amanda, coś tu wreszcie zwariowało. Jest trzecia w nocy, a ty sobie oglądasz telewizję. Jazda do łóżka. A, przepraszam, mamuś, ja nie mogę spać po prostu. No to chodź wcześniej spać, a nie chodzisz od dwudziestej trzeciej do dwudziestej drugiej spać. No dobra, już idę spać. Dobranoc. No ja mam nadzieję, że dobranoc.
Następny dzień. Och, co to była za noc? Cały czas słyszałam jakieś kroki po domu i nie wiem, czy mi się zdawało, czy o co chodzi. Hej, gdzie są moje wszystkie naszyjniki? Pójdę do mamy. Mamo, mamo, mamo. Co się stało? Kochanie, czemu mnie budzisz? Co się, coś się stało? Bo zniknęły wszystkie moje naszyjniki. Zabrałaś je? Nie. Muszę sprawdzić tylko gdzie. Gdzie mój... Ej, Amanda, gdzie jest mój telefon? Brałaś go? Nie. Co się stało? Czemu zniknęło? Przecież ja miałam tu, miałam tutaj telefon na ziemi. Pamiętam, ładował mi się. No a ja miałam y, tutaj w pokoju moje naszyjniki. Nie wiem, na razie zostawmy to. Kupię ci nowe, ale muszę sobie nowy telefon na razie kupić, a naszyjniki ci odkupię. Okej, idę. Amanda, Amanda, Amanda? Tak? A ty czasami wczoraj nie kładasz mojego telefonu? No, ale przecież sama wczoraj go widziałaś, że tam leżał i go sama nawet podłączyłaś przecież. No więc ja nie mogłam ci go zabrać, możesz nawet zobaczyć mój cały pokój. Nie ma moich naszyjników, a nie ma tylko tych takich bardziej wartościowych rzeczy. Dobrze, że telewizor został. No właśnie. A może ktoś tam się wkradł do mieszkania? A może? Dobra, nie myśl o takich rzeczach, bo nie wiem, co się mogło stać, że ten... Że nie wiem, ja się już boję tego wszystkiego. Tyle rzeczy się działo. Muszę od, od, nie dość, że muszę oddać do biblioteki szkolnej sto złotych. To tak, muszę jeszcze tobie za dwie stówy odkupić te dwa naszyjniki, bo ci ktoś zabrał albo zniknęły. I ja sobie jeszcze muszę kupić telefon za tysiąc złotych. To ile to mnie wyjdzie? Czekaj, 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 czekaj. tysiąc trzysta złotych. Za to, że zniknęły nam rzeczy. Nie gadaj, mamo. Dobra, mamo, nie odkupuj mi na razie tych naszyjników. Po prostu będę chodziła po prostu w tych, y, tych gumkowych. Naprawdę nie, bo ty masz za dużo wydatków i tak. A ty, może tylko najpierw sobie kup telefon, bo to jest najważniejsze, i oddaj te sto złotych do biblioteki. Ja mogę żyć bez tych naszyjników spokojnie. Nie jestem aż taka, że nie będę mogła żyć bez nich. Ale Amanda, my nie, tak naprawdę ktoś nas mógł okraść. I nie wiesz, co to było.
No tak, nie wiem, co to było, no ale nie wiem, co mogło się stać. Ale tamtej nocy słyszałam w naszym mieszkaniu, pamiętasz, jak wczoraj e, wstałam, co nie? Tak, pamiętam, jak wstałaś. No, no właśnie, ja wtedy, jak wstałam, to patrz, tutaj leżałam, przyszłam e, do, e, n- e, jak on ma na imię? Z tego wszystkiego sama zapomniałam. Jak on ma na imię? <gasps> Jezus Maria, co za mnie za matka? Spokojnie, mamo, nic się nie stało. Od teraz nazywa się... A to jest Oczo! Zapominamy cały czas. Musimy chyba mu kupić smycz z mytem. Nie smycz, tylko obrożę. Mamo! O, sorry, przepraszam, córciu. Aż mi się zakręciło w głowie. Musiałam się oprzeć o coś. O ciebie. Dobrze, dobrze. No i ja wtedy, jak tu siedziałam i oglądałam telewizję, to jak, jak przyszłaś, to kazałaś mi spać, nie? No tak, kazałam ci iść spać, ponieważ byłam trochę zdenerwowana, że nie spałaś. No tak, i ja, no i ja wtedy, jak poszłam już spać, słyszałam jakieś dziwne kroki po naszym mieszkaniu. Myślałam, że to ty chodzisz. To cię nawet w łazience w nocy nie byłam. Ja też nie. A co jeśli... O,